Dzień dobry, witam Was. Właściwie dobry wieczór. Znajdujemy się przed wejściem na cmentarz na warszawskiej Sadybie. W środku tak trochę tej dzielnicy starej i nowej. Jest to takie specyficzne położenie cmentarza, że znajduje się bardzo blisko właśnie centrum handlowego Sadyba Bestmo, kina IMAX. Jako że koleżanka nasza, moja przyjaciółka serdeczna, wieloletnia, myślała, że telewizja nie dociera wszędzie, także postanowiłem zrobić głównie dla niej tą relację. Ona miała taki pomysł. A osobiście dla mnie pobyt na cmentarzu nie jest czymś trudnym. I tutaj można znaleźć chwilę spokoju, wyciszenia, odwiedzić groby najbliższych. Ja osobiście nie mam zbyt dużej rodziny, także tych grobów mam mało. Moje babcie są, jedna z babci tu w Warszawie, druga w Dobrzyniu nad Wisłą. Przez lata pracy w firmie, prawie 20 lat w państwowej firmie, państwowym przedsiębiorstwu użyteczności publicznej PPUP Poczta Polska, byłem takim, można powiedzieć, dyżurnym przedstawicielem naszej załogi na pogrzebach u znajomych, kolegów, którzy odchodzili w czasie tych lat pracy. No, czasem wiązało się to też z wyjazdami gdzieś w dalsze zakątki kraju. Pochodziły osoby z daleka. No, ten cmentarz jest już tutaj zabudowany dosyć potężnie, także chyba mi się wydaje, że już nie ma tutaj zbyt wielu wolnych miejsc. Tak samo niedaleki cmentarz na Służewcu nad Dolinką, tam pochowany jest, byłem go odwiedzić pan Wójcik, trener był reprezentacji Polski, słynący z bardzo takich kontrowersyjnych wypowiedzi, kontrowersyjnego języka. No i ten cmentarz jest dosyć krótki, bo już doszedłem do końca, także można zobaczyć, jak to wszystko jest już tutaj praktycznie pozajmowane i grób przy grobie. Jak mówię, nie jest to jakieś dla mnie czymś takim smutnym, będąc tutaj, jako że <laughs> każdemu z nas przyjdzie odejść swojego czasu w zależności od naszego wyznania, religii. Decydujemy, możemy zadecydować za życia, co stanie się z naszymi zwłokami, gdzie zostaniemy ewentualnie pochowani czy skremowani.
No jest tutaj wiele grobów, są też takie zbiorowe mogiły, tak jak tutaj siostry Franciszkanki, misjonarki Maryi, świeży dosyć grób, siostra zmarła na początku czerwca. Tutaj grobowiec Zgromadzenia Sióstr Najświętszej Rodziny z Nazaretu za mną. Są też takie bardziej nowoczesne groby, są też stare, niektóre już zaniedbane, jak na każdym cmentarzu. No, znajdują się też takie grobowce i groby mniejsze, które ludzie przygotowują sobie już za życia, co osobiście tak do końca nie jest przeze mnie zrozumiałe. Nie chciałbym się uśmiercać już za życia i tak jakby zostawić już to wybór później rodzinie może. Oczywiście <laughs> koniec weekendu, także robi się pogoda, ludzie jutro wracają do pracy tradycyjnie. Ale chciałem pokazać takich parę może ciekawych miejsc, takich bardziej znanych osób, które tutaj odnalazłem na tym cmentarzu. O niektórych grobach usłyszałem wcześniej i udało mi się je odnaleźć. Między innymi tutaj pochowany jest w grobie takich rodzinnym, rodziny Wielanek, pan Stanisław Muzyk z Kapeli Czerniakowskiej. Także powiem Wam, że tutaj pana Staniuszy minie w tym roku 5 lat, jak od nas odszedł. Jest jednym z takich miejsc, które odwiedzam w Święto Zmarłych, w Dzień Zaduszny. Tutaj mam praktycznie bardzo blisko. Lubiłem muzykę pana Stanisława. W ogóle lubię muzykę taką dawniejszą trochę, w stylu takich kapel jak Czerniakowska, Uliczna Orkiestra z Chmielnej, którą dzisiaj tam gdzieś wrzucałem, która grała w podziemiach, już w trochę takich, wiadomo, okrojonych składach, gdyż wielu członków już nie ma z nami. Zrobię jeszcze taki krótki z wami tutaj, przejdę się, pokażę wam ten cmentarz. Jest jeszcze jedno takie miejsce, które chciałem wam pokazać. Spacerkiem sobie tam przejdziemy. Może tak z refleksją na temat właśnie życia, śmierci. Każdy gdzieś tam we własnym sumieniu może sobie na to odpowiedzieć. Ja osobiście miałem czas, kiedy bardzo bałem się śmierci. No, dzisiaj wiem, skąd to tam się brało, skąd to się wywodziło, z jakich moich tam demonów, które we mnie gdzieś tam drzemały. Wiadomo, łatwiej jest nam zawsze odejść, kiedy mamy w miarę poukładane swoje życie, jesteśmy pogodzeni z najbliższymi, z rodziną, ze znajomymi, bezkonfliktowo. Wtedy mamy, znaczy mówię, mamy zawsze o sobie tak spokojniejsze serce.
Przejdziemy się jeszcze jedną taką alejką. Tutaj to nie jest duży cmentarz, ale tak jak mówię, położony tak blisko takiego centrum handlowego. Jest to hałaśliwa ulica trochę. Nie jest tak łatwo się tutaj skupić, jest ciągły hałas. No ale myślę, że ważne, najważniejszą rzeczą dla mnie przynajmniej jest takie było pogodzenie się ze sobą samym, nie spełnianie jakichś oczekiwań innych, bycie sobą. Myślę, że to jest ważne dla każdego. Że jestem gdzieś teraz w połowie cmentarza, stamtąd przyszedłem od pana Stanisława, tak w połowie też drogi do końca i tam już widać w tle, kończy się ogrodzony takim murem betonowym. No wiadomo, takim najbardziej znanym cmentarzem w Warszawie jest cmentarz na Powązkach, Powązkowski, też wojskowy cmentarz. Tam dużo znanych osób jest pochowanych ze świata artystycznego, ze świata sportu. Między innymi w ostatnich latach też prochy Kazimierza Deyny zostały złożone na cmentarzu tam na Powązkach. Uczestniczyliśmy w tych uroczystościach z Katedry Polowej Wojska Polskiego. Tam przy Starym Mieście było to wszystko zorganizowane. Był bezpośrednio zorganizowany taki przemarsz tłumów wiernych kibiców i nie tylko, ludzi, którzy pamiętają pana Kazimierza. No oczywiście w tej relacji nie mogło zabraknąć powiązań z filmem, z artystami, którzy są nam ze względu teraz na to, co robimy, najbliżsi. I tutaj ten w tle taki grobowiec, to się na grób rodzinny, który tutaj się znajduje. Odnalazłem go, powiem wam, nie tak dawno, to zaledwie może 2 lata temu. Znajduje się tutaj grób rodzinny właśnie Barejów i Chmielarzy. Tutaj pochowany jest Stanisław Bareja. A tu członkowie rodziny pana reżysera. Patrzę tam, zajrzałem przez kratkę, gdzie tam jest taki nagrobek wyryty. Już wiele lat, zmarł w 87 roku, także no kupę czasu. Niektórzy już z moich dobrych znajomych, których spotykam w pracy, urodzili się już po tym roczniku wręcz. Także taki ten krótki spacer będziemy kończyć. W tle jeszcze raz ten grób rodzinny państwa Barejów i Chmielarzy. To jest na pewno miejsce refleksyjne, bo są tutaj groby też osób, które tragicznie gdzieś ginęły w wypadkach różnego rodzaju, tragediach życiowych, kilkuletnich dzieci, groby. No tak zmusza mimo wszystko to wszystko do refleksji takiej.
I w sumie wdzięczności za to, że jest nam dane żyć trochę dłużej. Mogliśmy wiele zobaczyć. Fajny w ogóle czas, kiedy przyszliśmy na świat. Ja osobiście jestem z 68 roku, także przechodziłem przez te wszystkie transformacje, przez wiele takich wynalazków, bez których dzisiaj sobie wiele osób nie wyobraża życia, jak telefon komórkowy. No jest tu, jeszcze pokażę w tle ten cmentarz. A propos tych telefonów, to zawsze się zastanawiamy, co byśmy robili, jakby nie było tych telefonów. Może byśmy rozmawiali więcej ze sobą? Nie mam pojęcia. Ja pamiętam ten czas, kiedy ze złotówką latałem i kilkanaście, kilkadziesiąt minut czasem czekałem, żeby wykonać rozmowę, zatelefonować. Nie każdy miał telefon w domu albo do sąsiada <laughs> chodziliśmy. No mają niewątpliwie swój urok takie małe cmentarze, szczególnie też często bywałem w takich mniejszych miejscowościach, ale jak słyszycie, no jest tutaj duży ruch, gwar przeszkadza trochę w spokojnym tu poruszaniu się, blisko też przystanku autobusowego. Są tutaj, tak przeszedłem się, trzy wejścia takie główniejsze, chyba tylko trzy tutaj na ten cmentarz od strony tu ulicy Powsińskiej. No jest też wiele takich naprawdę bogatych grobów, takich ekskluzywnych wśród innych takich mniej wystawnych, żeby nie powiedzieć biednych, biedniejszych, no bo nie o to w tym wszystkim chyba chodzi. Także żegnam Was z tej krótkiej tutaj wizyty na cmentarzu. Chwilę w skupieniu, no, wspominałem odeszłych też naszych znajomych, z którymi dane nam było pracować w obecnym zawodzie. No, także pozdrawiam Was. Życzę refleksji, pogody ducha, spokoju ducha przede wszystkim, żebyście żyli w zgodzie ze sobą, byli pogodzeni ze sobą, żeby Wam się żyło naprawdę dobrze, spokojnie, szczęśliwie. I z cmentarza na Sadybie Was żegnam. No i tak, wracamy do rzeczywistości już, aczkolwiek chwilę skupienia wszędzie można sobie przeżywać na swój sposób, każdy.
Ładna ta Sadyba, jest tutaj w tle jeszcze taki bazarek już, który niedługo, już go tutaj nie będzie. Ostatnie dni, miesiące przeżywa swoje. Będzie tradycyjnie rozbiórka i deweloper pod zabudowę jakiegoś osiedla przeznaczy teren. Wejdziemy na chwilę do centrum handlowego. Pokażę Wam, kto tutaj może nie był. Szczególnie to teraz spokojnie jest. Dzisiaj wolna niedziela, niehandlowa. Ale jak to w centrum, muzyczka gra. To jest tutaj taki kompleks, Sadyba Besmel tu na Sadybie. Niektórzy na pewno tutaj czasem byli. Na dole dużo sklepów, jest taki duży Leclerc. Nie, Carrefour Market, przepraszam. A na dole no świątynia jedzenia. McDonald's i takie różne fajne rzeczy do zjedzenia, Pizza Hut. No i takie dla bardziej niby zdrowo się odżywiających. A przy okazji, już będąc, korzystając z okazji, że jestem tutaj, zobaczę, czy otwarte jest kino. Polecam film, to znaczy <laughs> będę może polecał, jeżeli go zobaczę. Zamierzam sobie taki prezent urodzinowy zrobić i w końcu udać się na projekcję filmu na Rauszu. Z plakatów była taka informacja, że premiera była 11 czerwca dopiero, ale dużo ludzi gdzieś jakieś sygnały przesyła, że już ten film widziało. Ja mam super kawałek z tego filmu, chyba to z takiej końcowej już sceny. Super jest. Nie wyobrażam sobie na razie jej, ale jeżeli muzyczka jest taka, no mogę być wbity w fotel i przez kilka minut nie opuścić sali kinowej. Także powoli widzę, wszystko wraca do normy, wszystko otwarte i ten, i nawet już tutaj po schodach ruchomych, o, już czuję popcorn. Po schodach ruchomych mogę wjechać do swojego Cinema City. U nas jest tu na Sadybie właśnie Cinema City. Oczywiście tutaj Mac, Northfish, Wikle, no? No, fajne jest to kino tutaj. A, tutaj była taka uroczysta premiera Siedmiu Uczuć filmu, na które zaproszenia dla wybranych osób, pamiętam, Leszek Wiśniewski miał. Rozdawał je na planie Koła Fortuny. Pamiętam, akurat był opiekunem wtedy.
No ale widzę, że kasy są jeszcze zamknięte, są tylko, ale tutaj ten catering, już popcorn można sobie zakupić, pachnie już tam na samym dole. Chyba tylko można dokonywać zakupu internetowego. Są tam jakieś, widzę takie, o tam jest nawet spora kolejka, takie kasy, gdzie ludzie w tyle za mną zakupują sobie bilety. A mówiłem, że do tego IMAXu to rzadko chodziłem, to muszę przyznać, ale byłem na kilku takich filmach przyrodniczych kiedyś lata temu już i byłem na kilku koncertach. Byłem na Rolling Stonesach, pamiętam, ale drugiego koncertu już nie pamiętam. Na czymś tam byłem. To ja opuszczę już tą salę tutaj kinową, zjedziemy sobie na dół. Wspomnę oczywiście o tym, że są ekskluzywne toalety, ale wygodnie mają abonenci różnych sieci komórkowych, bo są tutaj, jak widzicie, wszystkie sieci obok siebie. Od Orange poprzez T-Mobile, Play. Także wszystko w zasięgu ręki. Wszystko wraca już do życia. Sporo osób. REMBA TV live jest wszędzie. Jakieś ciekawostki, coś to zawsze pokażemy. Ponieważ nasza telewizja jest po to, żeby się dzielić wszystkim, całym dobrem. No, zrobię sobie przerwę na 4-minutowy masaż na tym eleganckim fotelu. Nie ma tutaj mojej kafeterii, jest Starbucks Cafe, a że nie mam na to talonów, także kawy tu nie wypiję. Na razie nie będę wydawał środków z naszego funduszu reprezentacyjnego naszej telewizji, naszego kanału. Muszę wykorzystać najpierw stare kupony. No i nasza tu kwiaciarnia w te pędy. Galeriańska kwiaciarnia. A tutaj w tym Cheesecake Cornerze namierzyłem torcik, który sobie zamierzam na urodzinki kupić i być może ktoś z Was spróbuje, bo mogę go przynieść na plan, bo tego dnia mogę się pojawić. Urodziny innego dnia dla najbliższych. Ze względu na to, że córka jedna wyjechała, druga pracuje, syn się szlaja gdzieś z chłopakami, <laughs> czyli bawi się, oddaje przyjemnościom, rozkoszom codziennego życia. Fryzjer jednak otwarty, nie.